Witam serdecznie na moim kanale na wieczornym rysowanku. Dzisiaj sobie namalujemy takiego fajnego pieska. Sorry, ale dzisiaj tak wyjątkowo jakoś się zdarzyło, że to robię. Za 400 subskrybentów, za 400 subskrybentów nagrywam bardzo fajny film o rysowanku. Coś bardzo ładnego namaluję dla Was, specjalnie dla Was. Tutaj zobaczcie, taki smutny niestety będzie ten piesek, ale jakoś sobie to zrobimy, ogarniemy. No i teraz przechodzimy do rozmów. Jak tam wam teraz, co robicie teraz? Bo oczywiście cieszę się, że teraz jestem pod publicznością. Jest mi bardzo z tego powodu miło. I muszę wam powiedzieć serdecznie, że niestety, ale nie wiem, jak to ogarnąć, żeby to wszystko się udało. Wszystkie te filmy, które dzisiaj nagrałem. Może część osób już z was to widziała, ale po prostu no nie wiadomo, co wypadnie, no nie? Po prostu bardzo to lubię. Jest to takie super, że po prostu nie dam rady po prostu inaczej tego zrobić, no nie? Pewnie sami nie wiecie, jak takiego pieska normalnie namalować. Znaczy to będzie jednak koteczek, taki słodziaczki koteczek, ale nie wiem, czy to dobrze <laughs> wyjdzie, czy nie. Jeszcze sobie to zobaczymy. A na razie sobie pogadamy. Co tam robicie teraz ciekawego? Piszcie pod publicznością, bo teraz, póki możecie, to i jesteście na żywo, no to możecie, bo za niedługo nie będziecie mogli, ale będziecie mogli na moim kanale. I już koniec koteczka. Zobaczcie, taki mi wyszedł.